Aspirant Krzysztof Jała, zmiana pierwsza J R G Kamienna Góra.
Co się tutaj wydarzyło?
Doszło do wypadku drogowego, na skutek którego jedna osoba poniosła śmierć na miejscu samochodu osobowego.
E, ale samochód zderzył się z autobusem.
Tak, samochód zderzył się z autobusem, który wiózł ludzi z pracy. W autobusie jechało trzy osoby plus kierowca. Dwie osoby zostały przetransportowane do szpitala przez zespół ratownictwa medycznego. Jedna osoba odmówiła udzielania pomocy.
Wiemy, czy tym osobom z autobusu coś się stało?
W tej chwili nie potrafię powiedzieć, o tym mogą poinformować ratownicy medyczni.
Próbowaliście reanimować tego kierowcę samochodu osobowego?
Tak, osoba, która podróżowała samochodem osobowym, została reanimowana przez ratowników z Chełmska Śląskiego. Przed przejazdem jeszcze J R G. Myśmy przejęli resuscytację, później po nas resuscytację przejęło ratownicy medyczni.
W jakim wieku jest mężczyzna, który poniósł śmierć?
Około trzydziestu lat.
Ale jakie warunki dzisiaj na drogach?
Dzisiaj są warunki bardzo trudne, jest gołoleć. Dojazd do zdarzenia był też wydłużony ze, ze względu na bardzo śliską jezdnię.
Mhm. Nie, nie można ustać na nogach.
No właśnie, sam pan redaktor widzi, jak, jakie są tutaj warunki. Jest, jest bardzo, jest bardzo ślisko, ciężko się chodzi, a co dopiero pracuje.
To będziemy wtedy ten, a jak nie, to będziemy dalej szukać, bo to było takie. A pasy z fotelika są.